Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival. E, no i dzisiaj zajmiemy się budową e, tego oto tutaj tego. I jak widzicie, tutaj trochę zrobiłam. E, teraz to w sumie <laughs> wygląda bardziej jak plaża, ale to będzie jezioro. Mm, tutaj właśnie od tego poziomu już się zacznie woda, tylko najpierw chciałam przekopać, ponieważ chciałam, żeby zro- zrobić to tak, żeby było um, um, piasek pod spodem. Zastanawiałam się przez chwilę, czy to nie będzie takie bardzo monotonne, że wszystko będzie w piasku, ale potem stwierdziłam, że w sumie co tam. Więc no jak widzicie, mamy dużo piasku, <laughs> więc wydaje mi się, że starczy. No. I myślę, że zrobimy tak, że będzie tak, że teraz na dwie kratki od tego, co mamy, będzie piasek, o, o tak tu dwie, nie? A potem e, tu będzie niżej już. Ale póki co zrobimy na dwie. Okay. E, no i tak, to będzie taki luźny odcineczek. Mm, w następnym chciałabym już pójść tam e, po, do tego drugiego statku w Ender City. End City, co ja powiedziałam? E, nieważne. E, żeby to załatwić i no. Jak widzicie, trochę mi się kończy kilof i łopata trochę mniej, bo już naprawiłam lekko, bo była trochę tak bardzo zniszczona od tego kopania piasku. No. E, tak to wyszło. E, a nie, dobra, poczekajcie, żeby potem nie było. E, to inaczej. E, w następnym odcinku wydaje mi się, że pójdziemy e, po ten e, ul wreszcie. E, bo ciągle o tym myślę, a zapominam. Więc sobie sprawdzę kordy przed następnym odcinkiem i tam pójdziemy. E, I powinno być gites. E, no. I wtedy przyniesiemy tutaj tę pszczołę. E, gdzieś blisko, w miarę. E, powinno być ok. No, a glowstone mam stąd, że po prostu poszłam do netheru, nie? No to chyba oczywiste. E, bo jak wiecie lub nie, nie było zbyt dużo glowstone'a. E, więc wziąłem trochę do, z, znaczy z netheru. E, mam go jeszcze dziesięć w ekwipunku i planuję go jeszcze wyłożyć jakby na ziemi e, tego jeziorka.
E, trochę mi ten wyrazów pracuje, e, brakuje i w ogóle nagrywam to tego dnia, którego wam wrzucam. Bardzo za to przepraszam, e, że w ogóle tak późno i że teraz nagrywam, ale e, zapomniałam po prostu, że nie mam odcinka i tak sobie weszłam do domu, spokojnie sobie wszystko robię, e, oglądam sobie serial, czytam książkę i tak sobie, e, co robiłam, e, kąpałam się chyba e, i tak pomyślałam, chwila, nie wrzuciłam odcinka, no dobra, muszę nagrać, po czym, e, znaczy nie, muszę nagrać, tylko muszę wrzucić i tak sobie myślałam, hmm, no dobra, okej, a co miało być dzisiaj? I tak myślę i e, a, no chyba wczoraj myślałam, że muszę dzisiaj nagrać. No, e, więc tak wyszło. E, no i co tam jeszcze? E, dzisiaj powiem wam, dzisiaj i wczoraj, e, środa, czwartek, były dwa bardzo dobre dni e, pod względem szkoły. Pod innym względem już nie tak bardzo świetne, e, ale pod względem szkoły były super, e, bo we wtorek, we wtorek, w środę e, na przedostatniej lekcji mieliśmy okienko, e, bo nauczyciela od chemii nie było, a na ostatniej lekcji mieliśmy mieć polski i poprosiliśmy pana od polskiego i powiedział, że w sumie to możemy wyjść wcześniej, jeśli napiszemy tam charakterystykę bohaterów Dżumy. Eee, I zrobiliśmy to i jakby, znaczy w domu, no nie, eee, ale mogliśmy wyjść wcześniej, więc wyszliśmy sobie dwie godziny wcześniej, zamiast czekać godzinę na jedną lekcję, eee, co, moi, co jakby moim zdaniem i zdaniem całej klasy było totalnie bez sensu. Eee, więc dobrze, że fajnie, że się zgodził, to miłe. Eee, no i dzisiaj był dobry dzień, bo na, e, było tak, e, dzisiaj mieliśmy dwie, e, dwa francuskie mieliśmy mieć, ale e, jeden został odwołany, bo był ostatni, a jeden mieliśmy zastępstwo z jakimś tam panem od W F u, którego nie znam, e, ale był dość miły, w sensie pozwolił nam robić co chcemy. Um, no, ale e, mimo że mieliśmy materiał, co już było trochę dziwne, no ale <laughs> spoko. E, no i jakby jego i sobie tam robiliśmy, a potem na e, e, potem jeszcze mieliśmy mieć zastępstwo na chemię, bo pana od chemii widocznie dzisiaj też nie było, nie tylko wczoraj. E, no i e, tak sobie mm, to zastępstwo mieliśmy mieć z naszą panią od geografii, a geografia miała być po tym zastępstwie. No i e, tak sobie pomyśleliśmy, no, że to bez sensu, no po co jakby tak ten. E, I poprosiliśmy panią, żeby jakby zrobiła nam geografię już na tej pierwszej lekcji, żebyśmy sobie mogli pójść do domu. E, problem było to, że miał być sprawdzian. E, no więc e, pani e, zrobiła tam, najpierw spóźniła się dwadzieścia minut, potem zrobiła dwudziestominutową lekcję, potem zrobiła sprawdzian i w sumie i tak wyszło na to, że wyszłam chyba godzinę wcześniej ze szkoły, e, więc e, jakby super. E, no. Więc to były dwa dobre dni. Plus jak wyszłam, to sobie kupiłam croissanta i yy, bułkę.
I co jeszcze? Chyba w sumie tyle. Nic mądrego nie mam dzisiaj do powiedzenia. E, jakoś tak nie mam żadnego pomysłu. E, wiem, mógłbym powiedzieć, co ostatnio oglądam, a więc ostatnio oglądałam dwa seriale. Um, czyli Once Upon a Time. Nie wiem, czy wam kiedyś o nim mówiłam. To taki serial, że generalnie on był kiedyś na Netflixie, ale potem go skasowali. Był kiedyś też na H B O Go, też go skasowali. Eee, <laughs> cudownie. Eee, no, ale co... E... No i on, ona mówi o tym, że jest taka e, takie miasto w Maine, e, no w U S A, nie? E, I w tym mieście są postacie bajkowe, które znamy, które wszyscy znają, tak, bo tam w opisie na Netflixie <laughs> pamiętam. E, znaczy, no, no wiecie, jakieś tam, co, kto kogo wszyscy znają, Królewna Śnieżka, jakiś tam Kopciuszek, coś takiego. E, no i że oni właśnie tam sobie mieszkają. E, jest jakaś tam dziewczyna, ona przyjeżdża i tam ma jakieś super przygody w ogóle. Um, no, więc możecie obejrzeć, w sumie ja, ja lubię ten serial, oglądam go drugi raz. No i drugi serial, który oglądam, to jest Lucyfer. Um, też bardzo fajny serial, też polecam. Um, on jest taki mniej dla młodszych osób, bym powiedziała, w sensie e, nie, że jest w nim coś złego, tragedia i w ogóle ten, tylko powiedziałabym, że to jest trochę brutalne. E, tak, brutalne, no. To najlepsze określenie chyba. Um, no, e, więc jego dla młodszych dzieci niekoniecznie, ale e, dla kogoś takiego w moim wieku, nie wiem, czternaście plus to już spoko. E, no, i on opowiadał, no, Lucyfer, no, o diable, który sobie tam mieszka w L A, w Los Angeles, nie? Um, no. A z książek, no to <laughs> brnę w Iliadę, e, bo już dawno skończyliśmy omawiać, bo to było jakoś w październiku, ale ja e, uparłam się, że ja przeczytam tą książkę i zamierzam naprawdę ją skończyć, chyba bym umiała czytać najbliższe pół roku jeszcze, to zamierzam ją skończyć, e, dlatego że uważam, to jest, że to jest książka, którą warto e, znać. E, Znaczy tak pobieżnie, no to omawialiśmy na lekcji, ale też jakby może to się przydać na jakąś maturę, czy coś, nie wiem, czy kojarzycie. <laughs> Matura, nie? Um, więc jakby ja ją przeczytam. E, Odyseję też potem będę czytać, tak jest w planach. No i e, generalnie z moim planem książkowym w tym roku jest tragedia, ale to e, zobaczycie pewnie w styczniu wstawię taki filmik z książek z tego roku. No, powiem wam, że no nie jest dobrze. Jestem bardzo z siebie niezadowolona, ale no nie wiem, w tym roku jakoś po prostu tak wyszło, nie wiem czemu. Ale no, nie jest dobrze. <laughs> No. E, oj. E, ja w sumie musiałam zalepiać, no bo i tak to wykopię w końcu. Ale jakoś tak ten. E, jak niczego nie widzicie, to sorry, no ale no to nie moja wina. Ja tak patrzę na ten kilof, ale jeszcze chyba się nie zniszczę. Bo jakby się miał... E, w sumie na koniec odcinka możemy pójść do ekspiarki. O, może się zrobiło, bo chciałam wam coś e, pokazać w ekspiarce. Nie wiem, czy się zrobiło to, co bym, bym chciała wam pokazać, e, ale zawsze warto tam spróbować. E, a jak się nie uda, to po prostu pokażę w następnym odcinku. E, nie będę wam mówić co. Surprise będzie. E, <laughs> no. Dobra. E, okej. Myślę, że e, zależy, kiedy nagramy następny odcinek, bo plan był taki, żebym nie zapomniała o tych pszczołach, że to będzie zaraz. Yy, ale jeśli nie będzie to zaraz, no to jakby do najbliższych dwóch odcinków powinnam już skończyć robić to jezioro i wam pokażę efekt finalny, bo już mnie ten projekt wkurza, bo robię go od miliona lat świetnych. Yy, I w sumie nie wiem, czy wam mówiłam, ale plan miałam taki, yy, że jak skończę to jezioro, to tutaj te wszystkie aksolotle, co ja złapałam tam kiedyś, yy, wrzucę. No. Dlatego, że yy, fajnie będą wyglądać, tak mi się wydaje. Będą miały sobie tam przestrzeń do pływania, czy cokolwiek. Yy, no i bardzo bym chciała yy, złapać niebieskiego, bo on jest najrzadszy, z tego co mi wiadomo. Yy, I fajnie by było go mieć. Zobaczymy, czy się uda. Yy, bo z tego co pamiętam, na razie takiego nie mam. Yy, jakbym miała, to bym była serio szoko- zszokowana, nie? Bo to yy, jest naprawdę rzadki yy, przyjaciel. A poza tym mogłabym też wtedy zrobić yy, ten achievement z, tam coś tam jest friendly axolotl, czy coś takiego, że jakby um, zabij moba złego przeciwnika yy, z, teamując się z Jezus Maria axolotlem. Yy, jakbyście nie zabierał mi piasku, byłoby naprawdę bardzo miło.
Okej. Nie wiem, czemu się zespełniły, bo w sensie jestem dość w miarę blisko, więc nie powinny chyba tak robić. E, ale postaram się to uświetlić tak, żeby się jednak nie spełniły, albowiem jak się... Chodź tu! Dobra, nie będę tego teraz. E, jak się będą tu spełnić, to będą mi po prostu piasek kraść. E, bo jak to było pusto, to było dość ciemno i wtedy się spełniły i właśnie e, zabierały piasek, a stawiały dirta. No i to powiedzmy, że trochę mnie wkurzało, no ale no powiedzmy, że jest okej. E, ale jak będę tak robić e, teraz, jak już to zbuduję, e, że będą się tu pojawiać, bo e, spełnić raczej nie powinny. Mm. Spełnić raczej nie powinny, ale pojawiać się no, mogą się. E, to będę miała problem. E, no, a my pójdziemy i zobaczymy, czy jest to, co chciałam wam pokazać. Jak nie, to e, pokażemy po prostu w następnym odcinku. A teraz tylko to wrzucę, e, bo to nie będzie nam teraz potrzebne. Okej. Okay. No i znaczy, no dobra, jak tak, to możemy to zostawić. E, to wziąć łapkę. Albo <clears throat> jak są mopki, no to trzeba, yy, wiadomo, trochę podreperować rzeczy. Zaraz zobaczymy, czy jest to, co chciałam wam pokazać. Jak nie ma, no to trudno. Zabijemy sobie parę mopków. I... Halo? Okej. Okay. Chyba tego nie będzie w takim bądź razie. A jest! O, właśnie. E, no to chodzi mi o to, że tu spadają e, te, mm, respią się na górze widocznie e, ośmiornice świecące i tutaj e, spadają. E, I dzięki temu zyskujemy, zyskujemy te e, glowing saki. E, I w sumie no, nie są one nam jakieś nie bar- bardzo niezbędne, niesamowite w ogóle w tym momencie, <laughs> ale nie wiem, ja lubię mieć jakieś tam rzeczy różne, e, więc e, fajnie, że nie muszę jakoś super bardzo szukać ich, po prostu same się respią i no. Tak. Mm, no i co? Mm, coraz lepiej to wygląda. Okej. I teraz tak. E, to tu. To tu. E, to tu. E, w ogóle wam powiem, że... I tak musimy dojść. E, te gunpowdera już tak dużo mam, że tu go położyłam. Mm. E, łuk, łuk, łuk.
Okej. Oraz... Yy, o właśnie, myślałam, że może tak być. Yy, mało mięska i no. I to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapki w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to tyle, tak więc trzymajcie się. No i cześć! Hejka! Jesteśmy znowu w otwieraniu kalendarza. No i dzisiaj jest dziewiąty. I, i oczywiście jest w głębi, także nie mogę wyjąć. Ups! To nie było w planie. Dobra, czekajcie chwilę. Okej, doszło do zmiany scenerii, bo zrzuciłam skarpetę, co nie było niechcący, tak jak powiedziałam, no ale... Tu coś w ogóle jest? Jest tu! Jak mam to wyciągnąć? Eee. Nie, nie da się. Dobra, czekajcie. Dobra, a więc przybliżyłam to do tego wyjścia i chyba wiem, co to będzie. Oreo znowu. No dobra. No to zaraz się widzimy w herbatce. Okej, a więc jesteśmy w herbatkach. No i dzisiaj jest herbata czarna poziomkowa z wanilią. Ej, to może być dobre. To już <laughs> jakby miało być dobre. No dobra. E, no to na tyle dzisiaj. Pa!